Cześć, zadanie 17. Mamy napisane, że prosta AB jest równoległa do prostej y równa się minus 2x plus 1 i mamy punkt A. Mamy znaleźć współrzędne punktu B. No to jest taka sytuacja. Mamy jakąś prostą, niech to będzie ta y równe minus 2x plus 1 i drugą prostą, o matko, ale równoległa mi wyszła. Powiedzmy, że one są równoległe. Gdzieś sobie siedzi punkt A i gdzieś musi siedzieć punkt B. Punkt A ma współrzędne 0 i 6, B jeszcze nie znamy, jakieś tam x, y. No i teraz tak, ponieważ mają być do siebie równoległe, chociaż na moim rysunku tego nie widać, to nowy współczynnik kierunkowy prostej musi być dokładnie taki sam jak współczynnik kierunkowy tej poprzedniej prostej, czyli minus 2x. Ponieważ nie wiem dokładnie, jak to dalej będzie wyglądało, muszę napisać plus b. Mamy całą rodzinę prostych równoległych do tej prostej wyjściowej. Cała rodzina sobie tutaj siedzi. Teraz musimy znaleźć taką konkretną, która przechodzi przez punkt A, a jak przejdzie przez punkt A, to i przejdzie przez punkt B. Pierwsza współrzędna zawsze x, druga y, wstawiam sobie to tutaj i szukam mojego b. Czyli mamy 6 równe minus 2 razy 0 plus b. 2 razy 0 to oczywiście jest 0, czyli wychodzi, że b jest równe 6. Wracam do mojej rodziny i wstawiam w miejsce b 6. Czyli mamy minus 2x plus 6. I teraz to jest prosta równoległa przechodząca przez punkt A, ale ma też przechodzić przez punkt B. Czyli współrzędne punktu B muszą spełniać naszą prostą. No to mamy tutaj kilka punktów podanych i trzeba będzie trafić. Właściwie nie trafić, tylko sobie podstawiać. Mamy x i y. No to pojedziemy z tym koksem. Minus 14 równa się, podstawiamy do tej prostej. Minus 2 razy 10 plus 6. Minus 14 przepisuję, minus 2 razy 10 to jest minus 20, dodać 6. Minus 14 równa się minus 14. Strzał był super, bo za pierwszym razem trafiliśmy na ten właściwy punkt. Wyszło nam, że minus 14 jest równe minus 14 i to jak najbardziej jest prawda. Czyli punkt ten B siedzi na naszej prostej. Gdyby wyszła nam tu bzdura, na przykład, że minus 8 jest równe 3 lub coś w tym stylu, to ten punkt nie należałby do naszej prostej i trzeba byłoby sprawdzić kolejne punkty. Ten, ten, aż byśmy trafili. Jest to odpowiedź A. Dziękuję i do usłyszenia.